Witam, witam, tutaj Karpiu Terra i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. No i co, słuchajcie, w tym filmie mam w planie ogólnie ogarnąć trochę moją hodowlę karaczanów, ponieważ chciałbym właśnie znowu ją wznowić, jakkolwiek to nie zabrzmi. No i co, naszym planem na dzisiaj jest przełożenie około dwudziestu do trzydziestu karaczanów do nowego pojemnika, aby tam je hodować tak stricte po prostu, żeby powiększyć moją hodowlę. No i standardowo coś Wam opowiem o tych karaczanach, troszeczkę sobie z Wami porozmawiam i na koniec dla najbardziej wytrwałych będę miał według mnie dosyć fajną informację, która powinna Wam się spodobać. No i co, bez przedłużania zapraszam do odcinka. A więc jeśli chodzi o moją obecną hodowlę karaczanów, to wygląda ona w ten oto sposób. Wszystkie karaczany w tym miejscu zostały wyhodowane przeze mnie. Siedzi ich tutaj, myślę, że około sto do stu pięćdziesięciu sztuk. O, w tym miejscu nawet przeszła przed chwilą dorosła samica i właśnie między innymi z tego powodu chciałbym poprzekładać trochę tych karaczanów, ponieważ no, jeśli mam tutaj dorosłe osobniki, w tym przypadku również samce ze skrzydłami, które mogą mi po prostu wylecieć z tego pojemnika, to wolę je trzymać w pojemniku e, zamkniętym dobrze od góry. Aha, jakby co, widzimy tutaj dwie puste e, miseczki. Słuchajcie, one wczoraj, kiedy ogarniałem moją karmówkę, były e, absolutnie pełne, pod samą górę nawet trochę się wysypywało. Tam mi się wysypało, pamiętam. I nawet już tego za bardzo nie widać, także karaczany naprawdę przejadają mega dużo tej karmówki. No i co, słuchajcie, ogólnie prezentując dalej, mój plan jest taki, żeby nie wybierać największych karaczanów, jakie znajdują się w tej hodowli, tylko po prostu wziąć jedną z tych rolek na, pensetą, następnie wyczepać do nowego pojemnika i w ten sposób zacznę sobie nową hodowlę stricte rozmnożeniową karaczanów tureckich. I w ogóle śmieszna sprawa, bo widzę, że karaczany wygryzły sobie dwie dziury w tych yy, rolkach po papierze. Będę je musiał wymienić za tydzień, no bo słuchajcie, taka ciekawostka, kiedyś im te rolki wymieniałem co miesiąc, w tym momencie muszę to robić co dwa, maksymalnie trzy tygodnie. Tak właściwie teraz już by się przydało, ale po prostu zrobię to w przyszłym tygodniu, bo karmówkę ogarniałem wczoraj. Idąc dalej, słuchajcie, im, ich nowym pojemnikiem będzie ten oto pojemnik. Pewnie pamiętacie, jak go robiliśmy, ponieważ robiliśmy to na jednym z filmów właśnie o tych karaczanach. No i co? Pojemnik urządzimy na takiej zasadzie, że w tym miejscu ułożymy rolki po papierze toaletowym, natomiast myślę, że gdzieś w tym miejscu i w tym miejscu oczywiście osobno damy pokarm suchy, czyli ten pokarm mączny oraz białko w postaci płatków dla ryb. Natomiast do drugiego rogu przełożymy sobie wodę, żeby po prostu karaczany miały co pić. Także myślę, że zamysł filmu jest już jasny, więc możemy przechodzić dalej. I teraz będzie akcja właściwie jedyna taka stresująca w tym filmie, a przynajmniej taka, która może przyprawić o trochę emocji, a mianowicie chodzi mi tutaj o przełożenie samych karaczanów do tego oto pojemnika. Myślę, że zrobimy to w ten sposób, żeby jakoś mniej więcej nam to wyszło. No i co? Po prostu pęsetą w tym momencie wezmę jedną z tych rolek i będę wytrzepywał powoli te karaczany do ich nowego pojemnika, więc biorę się do roboty. Jak widzieliście, przesypałem karaczany z powrotem, ponieważ nasypało mi się ich tam za dużo, po prostu chyba około czterdziestu sztuk, więc myślę, że będzie tutaj więcej, aniżeli te sto do stu pięćdziesięciu karaczanów. Także wezmę sobie ostrożnie następną rolkę. Słuchajcie, moja teoria o tych około stu sztukach właśnie chyba padła, ponieważ jest to jedna z rolek. Jak widać, yy, właściwie nie widać, jest tam po prostu w głębi całkowicie czarno. No i <laughs> wychodzi na to, że jednak tych karaczanów mam dużo więcej. Czy to dobrze? Szczerze nie wiem, ale słuchajcie, ostatnimi czasy mam dużo za dużo karmówki. I muszę sobie albo ją sprzedać, odsprzedać troszeczkę tej karmówki, żeby zwyczajnie się jej pozbyć, bo naprawdę utrzymanie karmówki powoli zajmuje mi więcej czasów, aniżeli utrzymanie samych mrówek. No i zwyczajnie rzecz biorąc, w dużej mierze ta karmówka się po prostu marnuje, no bo te karaczany umierają ze starości, tak samo jak mączniki. No więc po prostu albo ją właśnie odsprzedam, bądź też myślałem nad wyjściem takim, żeby kupić jakieś zwierzę, które je w miarę dużo, żeby ta karmówka mi regularnie schodziła. Możecie napisać jak najbardziej swoje pomysły w komentarzu. Chętnie sobie poczytam i być może dzięki właśnie waszym sugestiom uda mi się uporać z nadmiarem mojej karmówki. Także tamto pudełko z karaczanami zostało już odłożone na bok. No i co? Widzimy tutaj około osiemnastu do dwudziestu karaczanów. I właśnie widzimy, że niektóre z nich się wspinają. I teraz się spytacie, jak to się wspinają? Przecież mówiłem na kilku swoich filmach, że karaczany te nie wspinają się po płaskich powierzchniach. Otóż nie wspinają się, ale jeśli przyjrzymy się bardziej, to możemy zauważyć, że na tym plastiku w tym miejscu są rysy, po których te karaczany zwyczajnie rzecz biorąc wchodzą. Na szczęście nie ma ich na całym pojemniku, więc nie boję się o to, że jakiś karaczan mi ucieknie. Poza tym no, pojemnik będzie przykryty, więc tym bardziej nie boję się o to. Nie wiem, czy słyszeliście, jakie dźwięki wydają karaczany.
Ale słuchajcie, można by powiedzieć, że są to takie piski. Tak po prostu bardzo wysokie dźwięki wydają te e, zwierzęta. Jak widać w prawym górnym rogu kilka karaczanów próbuje wejść, ale niestety, no niestety dla nich, dla mnie stety, e, nie udaje się im to. No i co, słuchajcie, może pamiętacie z poprzednich filmów, kiedy jeszcze w tym pojemniku znajdowały się dorosłe karaczany, że e, trzymałem je na wytłoczkach po jajkach i powiem Wam, że od wytłoczek odszedłem jakiś czas temu i przerzuciłem się na to, co widzicie w tym miejscu, czyli rolki po papierze toaletowym. Słuchajcie, to jest naprawdę trzysta razy wygodniejsze, ponieważ jeśli chcemy na przykład wymienić taki, takiej karmówce ich wytłoczki, no to z wytłoczek część wytrzepiemy, część musimy wydłubać pensetą dosłownie, ponieważ wbiją się tam gdzieś w te zakarmarki. Natomiast w przypadku tego, to słuchajcie, chwytam po prostu pensetą za to, wytrzepuję je, wszystkie absolutnie wychodzą, łatwo mogę wymienić wszystkie te rolki, więc naprawdę jest to fajne rozwiązanie. Żeby karaczany się czymś zajęły, to rzucimy im tutaj tą jedną rolkę, żeby miały już gdzie się chować. No tyle karaczanów jak najbardziej im wystarczy. Ta jedna rolka, no bo jednak są to po pierwsze małe stworzenia, po drugie żyją w dosyć dużych grupach, więc ścisk jest, można by powiedzieć, dla nich czymś naturalnym. Następnym elementem jest nałożenie im do tych dwóch nakrętek, fachowo zwanych miseczkami, jedzenia jak i wody. I słuchajcie, mówiłem chwilę temu, że karmię moją karmówkę pokarmem mącznym, jak i pokarmem białkowym oraz daję im wodę do tych podstawek i jak widać są dwie, czyli z jednej rzeczy zrezygnowałem, a mianowicie z pokarmu białkowego, ponieważ nie jest on aż tak niezbędny przy hodowli. Karmimy karmówkę pokarmem białkowym w momencie, kiedy albo nie chcemy, żeby rosła zbyt szybko, albo po prostu kiedy gatunek odznacza się dosyć dużym kanibalizmem i po prostu musimy suplementować to białko w dużej ilości, żeby nasza karmówka się, mówiąc kolokwialnie, nie zjadła. Natomiast w przypadku karaczanów tureckich ten kanibalizm jest bardzo znikomy bądź w ogóle nie występuje, więc nie boję się o to. Tak więc co, w tym momencie poza kadrem z mojego spryskiwacza spryskuję tą watę, na której, która będzie im służyła jako poidełko. I w tym momencie tak nawilżoną już watę wrzucamy do jednej z tych nakrętek, a mianowicie do tej nakrętki. I jeszcze, żeby tej wody było tu troszeczkę więcej, żeby nie skończyła im się ona aż tak szybko, To dostarczy tutaj dosłownie tak wody, że ona aż się z tego wacika będzie wylewać po jego dotknięciu. I o to chodzi, żeby też nie wymieniać im tej wody, a bardziej nie nalewać im tej wody co chwilę, tylko żeby ta woda jednak trochę się tam trzymała w tej wacie. Więc z tego powodu też nalałem im tak dużo, jak i z tego powodu po prostu dałem tej waty więcej, żeby dłużej trzymała wilgotność. Nie wiem, czy to było słychać, ale właśnie przystawiłem mikrofon do karaczanów i może było słychać po pierwsze, jak się przewracał, a po drugie te właśnie wysokie dźwięki, o których przed chwilą Wam mówiłem. No ale co, wracając, mamy tutaj ten pokarm, którego nie kupuję nigdzie, słuchajcie, sam im go robię. W tym przypadku mamy same płatki owsiane. Dlaczego? Powód jest taki, że po prostu w momencie, kiedy mi się ta karmówka mączna skończyła, to nie miałem niczego innego, więc po prostu zmieliłem im te płatki i zauważyłem, że jedzą je chętniej, aniżeli kiedy były one wymieszane choćby z otrębami, więc jakby co płatki owsiane karmówka zje w każdej ilości i wszędzie. No i co? Po nałożeniu tego jedzenia, jak i wody, przechodzimy z powrotem do naszych karaczanów. Nie wiem jak wy, ale przynajmniej ja tak zawsze robię, żeby nie dopuścić do e, zamoknięcia tego pokarmu suchego, to po prostu suchy pokarm daję w jeden róg, natomiast mokry pokarm daję do rogu drugiego, żeby na pewno one nie wchodziły ze sobą, można by powiedzieć, w interakcję, żeby ten pokarm jak najbardziej nie zamógł, no bo po prostu w tym momencie, gdyby zamógł, mógłby zacząć on pleśnieć. No i co, słuchajcie, film pewnie wyszedł krótki, ponieważ mi nagrania go też nie zajęły jakoś strasznie długo i tego nienawidzę w tych karaczanach. Nie wiem, czy widzieliście z lewej strony. Karaczan w momencie, kiedy chciał sobie wejść na pokarm, to zaczął wykopywać go na zewnątrz i w tym momencie pół pojemnika jest już zapaskudzone. I taka anegdotka jeszcze może na temat właśnie wykopywania jedzenia z tych miseczek. W momencie, kiedy hodowałem te karaczany, miały one matę grzewczą ustawioną idealnie pod ich wytłoczką, żeby tam po prostu mi składały jaja. Natomiast co zrobiły? Karaczany stwierdziły, że będą wykopywać absolutnie całe jedzenie z miseczek, pokarm białkowy, jak i ten mączny, i będą w tym miejscu składać jaja, więc Nie wiem, od czego było to zależne, ale na pewno było bardzo irytujące. No i co, słuchajcie, będziemy chyba już kończyć ten film, bo ogarnęliśmy już tą moją małą, ale jednak hodowlę tych karaczanów tureckich. Wszystkie oprócz tego jednego siedzą już w swojej wytłoczce, a właściwie w rolce po papierze. Więc jeśli mielibyście jakieś pomysły na to, jak mogę rozdysponować tą swoją karmówkę, to będzie mi bardzo miło, jeśli to napiszecie w komentarzu. No i co, słuchajcie, w tym momencie przychodzi czas na ogłoszenie, o którym mówiłem na samym początku, a mianowicie chodzi o to, że zdecydowałem, że skoro, słuchajcie, przez rok ostatni przybyło na moim kanale ponad, i to grubo ponad dwieście subskrybentów, więc chciałbym Wam oczywiście bardzo za to podziękować i uznałem, słuchajcie, że z racji, że jesteście taką społecznością, jaką jesteście, to coś Wam się za to należy. Tak więc postanowiłem, że od dnia dzisiejszego, a właściwie od przyszłego tygodnia, filmy na kanale Karpiu Terra będą pojawiać się dwa razy w tygodniu i będą się one pojawiać do końca wakacji. Tak więc słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się to spodoba, ponieważ nie ukrywam, że e, będzie tych filmów robionych trochę na zapas. E, przykładowo przez najbliższe trzy tygodnie mam zamiar nagrać około dziesięć jedenaście filmów, więc jest to naprawdę dużo z racji, że jeszcze chcę je zmontować i zrobić tak totalnie na gotowo, żeby były już gotowe do wrzucenia na kanał. No i co, informacyjnie, te dwa razy w tygodniu będą pojawiały się filmy, czyli jeśli chodzi o dni tygodnia, to będzie standardowo jeden w sobotę o godzinie dwudziestej, natomiast drugi będzie pojawiał się we wtorek również o godzinie dwudziestej. No i co, słuchajcie, mam nadzieję, że kilka osób ucieszyło się tą wiadomością, że będzie więcej rzeczy do oglądania i mam po prostu nadzieję, że podołam temu wyzwaniu, zarówno pod względem technicznym, jak i produkcyjnym, żeby wszystko wyszło dobrze, w dobrej jakości i żeby wyszło to wszystko na czas. No i co, standardowo, jeśli film Wam się spodobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę. Jeśli podoba Wam się to, co robię i chcielibyście zostać ze mną na dłużej, gorąco zachęcam do kliknięcia subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, aby przychodziły Wam wszystkie powiadomienia o moich nowych materiałach. Jeśli mielibyście jakieś propozycje zwierząt, dzięki którym mógłbym się właśnie pozbyć części mojej karmówki, również gorąco zachęcam do pisania w komentarzach, będzie to naprawdę bardzo pomocne. Oraz przypominam, że odcinki punktualnie w każdy wtorek oraz sobotę o godzinie dwudziestej, przynajmniej przez najbliższy miesiąc. No i co, słuchajcie, z mojej strony byłoby to tyle. Dzięki za oglądanie i cześć, do następnych odcinków. Pa, pa.